Śnieżka. Pewnego razu, podczas srogiej zimy, kiedy z nieba sypał się śnieg jak pierze z rozprutej pierzyny, siedziała królowa przy oknie o ramach z czarnego hebanu i szyła. Tak szyjąc i patrząc na śnieg, ukłuła się w palec i trzy krople krwi potoczyły się na śnieg. A ponieważ czerwona krew cudnie wyglądała na białym śniegu, królowa pomyślała sobie: chciałabym mieć dziecko białe jak ten śnieg, rumiane jak krew i o włosach czarnych jak heban. Wkrótce potem królowa powiła córeczkę. Białą jak śnieg, rumianą jak krew i o włosach czarnych jak heban. Nazwano ją Śnieżką. Zaraz po urodzeniu dziecka królowa umarła. Po roku król pojął drugą żonę. Była to pani piękna, ale tak dumna i zarozumiała, że chciała być najpiękniejsza na całym świecie. Miała ona cudowne lusterko, w którym się zawsze przeglądała, a przeglądając się, pytała: lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A lustro odpowiadało: tyś, królowo, najpiękniejsza jest na świecie. I królowa była zadowolona, bo wiedziała, że lusterko tylko prawdę może powiedzieć. Tymczasem Śnieżka podrastała i stawała się z każdym dniem piękniejsza. A kiedy skończyła siedem lat, była piękna jak jasny dzień, piękniejsza nawet od królowej. Pewnego razu królowa stanęła przed lusterkiem i zapytała: lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A lusterko odpowiedziało: królowo, jesteś piękna jak gwiazda na niebie, ale Śnieżka jest tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Przeraziła się królowa, zżółkła i zzieleniała ze złości. I w jednej chwili znienawidziła Śnieżkę. A zazdrość i pycha wciąż rosły w jej sercu niby chwasty, aż wreszcie nie miała już dnia ani nocy spokojnej. Przywołała więc myśliwego i rzekła: wyprowadź dziewczynkę do lasu, nie chcę jej więcej widzieć. Masz się jej pozbyć raz na zawsze, a na dowód przynieś mi jej serce.
Myśliwy usłuchał rozkazu. Wyprowadził Śnieżkę do lasu, lecz gdy wyciągnął nóż, rozpłakała się dziewczynka i zaczęła go prosić: ach, drogi człowieku, daruj mi życie. Pójdę sobie daleko przez ten dziki las i już nigdy nie wrócę do domu. A że była taka piękna, ulitował się myśliwy i powiedział: uciekaj więc, biedne dziecko. Dzikie zwierzęta i tak cię pożrą. Pomyślał sobie, ale lżej mu się zrobiło na sercu, bo żal mu było ją zranić. Widząc na drodze warchlaka, upolował go. Wyjął z niego serce i przyniósł królowej, mówiąc, że jest to serce Śnieżki. Tymczasem biedne dziecko wystraszone błąkało się po lesie, nie wiedząc, co począć. Zaczęła biec i biegła tak po kamieniach i przez ciernie, a dzikie zwierzęta uchodziły jej z drogi, nie robiąc jej nic złego, aż zabrakło jej tchu, a był już wieczór. Wtem ujrzała maleńki domek i weszła do niego, chcąc odpocząć. W domku tym wszystko było maleńkie, ale tak czyste i miłe, że trudno opowiedzieć. Pośrodku stał stoliczek nakryty białą serwetką z siedmioma małymi miseczkami, a przy każdej miseczce leżała łyżeczka, nożyk i widelczyk, a na środku stało siedem kubeczków. Pod ścianami ustawionych było siedem łóżeczek, jedno przy drugim, starannie zaścielonych czyściutką pościelą. Ponieważ Śnieżka była bardzo głodna i spragniona, zjadła z każdej miseczki po odrobinie jarzynki i po kawałeczku chleba, a z każdego kubeczka upiła kropelkę wina, gdyż nie chciała jednemu zjeść wszystkiego. Potem chciała położyć się do jednego z łóżeczek, ale ani jedno nie było odpowiednie. Jedno za długie, drugie za krótkie, aż wreszcie, wypróbowawszy wszystkie, ułożyła się w siódmym, gdyż to jedno było w sam raz i oddawszy się w opiekę Bogu, zasnęła. Kiedy się już zupełnie ściemniło, przyszli gospodarze tego domku. Było to siedmiu krasnoludków, którzy do tej pory pracowali w górach, wydobywając drogie kruszce. Zapalili siedem świeczek, a kiedy w pokoju zrobiło się jasno, zauważyli, że ktoś tu był, gdyż nie wszystko znaleźli w tym samym porządku, w jakim zostawili. Pierwszy zapytał, kto siedział na moim krzesełeczku? Drugi, kto jadł z mojego talerzyka? A trzeci, kto ułamał kawałek z mojego chleba? Czwarty, kto zjadł moją jarzynkę? Piąty, kto używał mojego widelczyka? Szósty, kto kroił moim nożykiem? Siódmy, kto upił z mojego kubeczka?
A kiedy pierwszy się obejrzał, zawołał: Kto wchodził do mojego łóżeczka? Reszta przybiegła, a każdy zawołał ze zdziwieniem: I w moim też ktoś leżał. A kiedy siódmy zajrzał do swojego łóżeczka, zobaczył w nim śpiącą Śnieżkę. Zawołał swych towarzyszów, którzy pokrzykując ze zdziwienia, uważnie poczęli się przyglądać Śnieżce. Ach mój Boże, ach mój Boże, wołali, jakie to dziecko jest piękne! I byli nim tak uradowani, że nie chcieli dziewczynki obudzić i pozostawili ją w łóżeczku. Siódmy krasnoludek spał u każdego z towarzyszów po jednej godzince, aż minęła noc. Kiedy następnego dnia Śnieżka obudziła się i ujrzała siedmiu krasnoludków, przestraszyła się bardzo. Oni byli jednak bardzo życzliwi i zapytali, jak się nazywasz? Nazywam się Śnieżka, odpowiedziała. W jaki sposób dostałaś się do naszego domku? Pytały dalej krasnoludki. Opowiedziała im więc Śnieżka, jak to macocha kazała ją wyprowadzić do lasu i zgładzić. Jak myśliwy ulitował się nad nią, jak biegła cały dzień, aż wreszcie napotkała ten domek. A na to krasnoludki: Jeżeli zechcesz nam prowadzić gospodarstwo, gotować, prać i szyć, a wszystko utrzymywać w porządku, to możesz u nas pozostać, a niczego ci nie zabraknie. O tak, zawołało dziewczę, z całego serca. I pozostała u nich. Utrzymywała im dom w porządku. Od samego rana szły krasnoludki w góry wydobywać złoto i brylanty, a wieczorem wracały na kolację, którą przygotowywała Śnieżka. Cały dzień dziewczynka była sama w domu, a krasnoludki przed wyjściem zawsze jej mówiły: Strzeż się macochy, która może się dowiedzieć, gdzie jesteś. Pamiętaj, nie wpuszczaj nikogo. Tymczasem zła królowa ponownie podeszła do swojego lusterka i zapytała z uśmiechem: Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? A lusterko odpowiedziało: Tyś piękna królowo, jak gwiazdy na niebie, ale za lasami, ale za górami żyje Śnieżka z krasnoludkami tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Zatrzęsła się ze złości królowa, gdyż wiedziała, że lusterko mówi prawdę. Zrozumiała, że ją myśliwy oszukał i że Śnieżka żyje. Następnie poszła do starej, ciemnej komórki, gdzie nikt nigdy nie zaglądał, i tam zrobiła trujące jabłuszko. Wyglądało ono bardzo smacznie. Jedna połowa jabłka była żółta, druga natomiast czerwona. Także ktokolwiek by je zobaczył, chciałby je zjeść. Ale kto by ugryzł kawałek, ten musiałby umrzeć.
Kiedy jabłko było gotowe, przybrała postać wieśniaczki i tak przebrana poszła za lasy, za góry, gdzie Śnieżka mieszkała u siedmiu krasnoludków i zapukała do drzwi. Śnieżka wychyliła się z okienka i zawołała: Nie mogę tu wpuścić nikogo, siedmiu krasnoludków tak mi rozkazało. Masz słuszność, rzekła wieśniaczka. Odchodzę już z moimi jabłkami, tylko jedno chcę ci podarować. Nie, odpowiedziała Śnieżka. Nic mi przyjmować nie wolno. Obawiasz się trucizny? Zapytała wieśniaczka. Widzisz, kroję jabłko na pół, tę połówkę z czerwonym rumieńcem ty zjesz, a tę żółtą zjem ja. Jabłko było tak zrobione, że tylko jedna połowa, ta z czerwonym rumieńcem, była zatruta. Śnieżka przyglądała się ślicznemu jabłuszku i widząc, z jakim apetytem wieśniaczka je zajada, nie mogła się dłużej oprzeć pokusie. Wyciągnęła rękę i wzięła zatrutą połowę jabłka. Ledwo jednak połknęła kawałek, padła martwa na podłogę. Widząc to, królowa zawołała: biała jak śnieg, rumiana jak krew, czarnowłosa jak heban. Tym razem już cię twoje krasnoludki nie obudzą. A po powrocie do zamku ponownie spytała lustra. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? Lusterko odpowiedziało: Tyś, królowo, najpiękniejsza jest na świecie. I tak odzyskało spokój jej zawistne serce, jeśli zawistne serce spokoju zaznać może. A krasnoludki, powróciwszy do domu, znalazły Śnieżkę leżącą bez ruchu na podłodze. Podniosły ją, obszukały, czy nie ma czegoś zatrutego. Rozczesały jej włosy, umyły wodą i winem, ale nic nie pomogło. Ich ukochana dziewczynka była nieżywa. Ułożyły ją krasnoludki na katafalku i usiadły dokoła, przez trzy dni opłakując swoją Śnieżkę. Wreszcie postanowiły ją pochować, ale nadal wyglądała tak pięknie, że zawołały: Nie, nie możemy jej oddać czarnej ziemi. I kazały zrobić szklaną trumnę, w której można ją było ze wszystkich stron widzieć. Do tej trumny włożyły Śnieżkę. Złotymi literami wypisały jej imię i to, że była królewską córką. Postawiły trumnę na polanie przed chatką i jeden z nich zostawał zawsze na straży. Nawet dzikie zwierzęta przybyły opłakiwać Śnieżkę.
Długo, długo leżała Śnieżka w szklanej trumnie i wciąż wyglądała, jakby spała, gdyż była biała jak śnieg, rumiana jak krew i czarnowłosa jak heban. Zdarzyło się raz, że młody, piękny królewicz przyjeżdżał przez las i przybył do domku krasnoludków, aby tam przenocować. Zobaczył on szklaną trumnę, a w niej piękną Śnieżkę, a po przeczytaniu tego, co było złotymi literami wypisane, zwrócił się do krasnoludków i rzekł: dajcie mi tę trumnę, a zapłacę wam ile tylko zechcecie. Krasnoludki jednak odpowiedziały: nie oddamy jej za skarby całego świata. Na to królewicz: więc podarujcie mi ją, gdyż nie mógłbym teraz żyć bez widoku Śnieżki. Będę ją czcić i uwielbiać jako najdroższą dla mnie istotę na świecie. Po tych słowach ulitowały się krasnoludki i oddały królewiczowi trumnę ze śpiącą w niej Śnieżką, a ten kazał pachołkom nieść ją na ramionach przed sobą. I zdarzyło się wtedy, że jeden z pachołków potknął się, a przy tym wstrząśnięciu wypadł z ust Śnieżki kawałek zatrutego jabłka, który jej utkwił w gardle. Po chwili dziewczę otworzyło oczy, uniosło wieko trumny i znów ożyło. O Boże, gdzież jestem? Zawołała. A królewicz uradowany odpowiedział: jesteś u mnie. I opowiedział jej, jak się to wszystko zdarzyło. Kończąc oznajmił: kocham cię ponad wszystko na świecie. Chodź ze mną do zamku mojego ojca, ty będziesz moją żoną. Śnieżka uradowana poszła z nim, a ślub ich odbył się z wielką wspaniałością.
Na ten ślub została też zaproszona jej macocha, a kiedy włożyła wspaniałe szaty, stanęła przed lusterkiem i zapytała.
Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto najpiękniejszy jest na świecie? Lusterko odpowiedziało: tyś piękna królowo jak gwiazdy na niebie, lecz młodziutka królowa jest tysiąc razy piękniejsza od ciebie. Zła kobieta zdrętwiała ze zgrozy. Krzyknęła coś głośno i postanowiła już wcale na ślub nie iść, ale nie mogła usiedzieć w domu ze złości i ciekawości i chciała koniecznie zobaczyć młodą królową. Kiedy przyszła na wesele, poznała Śnieżkę i oniemiała ze strachu i przerażenia. Wtedy postawiono na rozżarzonych węglach specjalnie zrobione dla złej królowej żelazne buciki. A kiedy krasnoludki wniosły je, trzymając obcęgami i ustawiły przed nią, musiała je włożyć i tak długo w nich tańczyć, aż ledwie żywa padła na ziemię.